Zielonym Ładem to powinni tak zrobić jak w Ameryce Trump.
Solidarnościowe.
Po to tu jesteśmy, żeby to wykrzyczeć, żeby zaprotestować i żeby to szaleństwo zatrzymać raz na zawsze.
Brukselscy politycy.
Co, my mamy oszczędzać klimaty, a inne państwa co robią? Trują, nic więcej. Czas najwyższy, żeby nasi politycy doszli do rozumu i byli jednością, a nie pluć jeden na drugiego.
Zasady, które w tej chwili u nas.
Won do landu! Moi drodzy!
Uważamy, że to jest utopia dla Polski, to jest kłamstwo. Na całym świecie ten EPS jest ile tam rzekomy procent, a u nas się robi ten kandydat na prezydenta Bożej Łaski, planeta płonie, chyba mu się płonie, w tej głowie jego płonie ta planeta. Przecież Polska to jest najbardziej ekologiczny kraj. Co my tu mamy? Najlepiej by zamknąć kopalnie, zamknąć huty i wszystko przenieść do Niemiec, bo wiadomo, że lotnisko jest w Berlinie, po co budować CPK. Słyszeliście wczoraj na komisji przegłosowali przeciwko CPK.
Z Zielonym Ładem to powinni tak zrobić jak w Ameryce Trump. Won i koniec. I Zielony Ład odrzucić to, bo to jest nie dla nas, to jest zabicie polskiej gospodarki.
Która opiera się na surowcach.
Dodam, że Zielony Ład moim zdaniem ma doprowadzić do cichego rozbioru po iluś tam latach Polski, bo jeżeli Polska przestanie mieć gospodarkę, mieć zakłady pracy, mieć szkoły takie, które uczą historii i przypominają, o co walczyli nasi dziadowie, to wszystko, jeżeli zaniknie, to Polski nie będzie, a mocarstwa W tej chwili z Polską graniczące i troszeczkę dalej, to będą niestety się tutaj panoszyły, a Polska będzie niczym. I dlatego Zielony Ład nie powinien dostać chorągiewki, że może tutaj zadziałać. Nie może. I na to ja osobiście, dlatego tu jestem, walczę, że nie powinien i nie będę, nie będę popierała i namawiam wszystkich, żeby to robili. Nie popierać Zielonego Ładu, bo to jest dla Polski wielka zguba.
W całym świecie. Z Zielonego Nieładu wycofali się już.
Protestujemy przeciwko temu Zielonemu Ładowi, można nazwać czerwony jad, który się rozlewa na całą Europę. W dniu dzisiejszym zebrało się nas ponad 3000 członków Solidarności, sympatyków, rolników indywidualnych. Protestujemy przeciwko temu, bo już niedługo nie będziemy mieli żadnych firm, przedsiębiorstw, już doskonale wiemy, likwidowane są zakłady pracy, koszty produkcji w Polsce wzrastają, pracodawcy się wyprowadzają poza Unię Europejską. Chiny, Indie, Rosja, Stany Zjednoczone. Dojdzie do sytuacji takiej, że my będziemy jedyną rejonem, gdzie tylko emitujemy 7% w skali globalnej całego świata, a już Kopernik powiedział, że Ziemia jest okrągła i że się obraca, a atmosfera nie stoi w miejscu. Więc dlatego uważamy, że powinniśmy temu zaprotestować, bo to nie jest ta droga, która prowadzi nas, żeby wybrnąć z sytuacji, którą doprowadziła nas Unia Europejska, bo nie wiem, z kim Unia podpisała pakt, że wprowadza na siłę Zielony Ład, który uderzy w każdego obywatela, w każdego Polaka, w każdego Europejczyka, bo koszty od 2000 ECS2, koszty emisji, opłaty za to wzrosną, czyli wzrośnie opłata za węgiel, wzrośnie opłata za gaz, wzrośnie opłata za ropę. Podam tylko taki śmieszny przykład. Kiedy zbierałem podpisy pod Zielonym Ładem, poszedłem do sąsiadki i mówię, proszę panią, pani się podpisze pod Zielonym Ładem, bo koszty nasze w 2026 albo 2007 roku wzrosną o 100%, bo mamy ogrzewanie węglem. No jak mamy ogrzewanie węglem, jak ja mam centralne ogrzewanie z zakładu energetyki cieplnej? Ja mówię, proszę panią, ale zakład energetyki cieplnej ogrzewa nas, korzystając z węgla. No zrozumiała, no ale problem jest, żeby dotarciem do obywateli, żeby zrozumieli, że to dotknie każde gospodarstwo domowe. Jeszcze nie tak dawno gaz ziemny to był ten błękitny gaz, który Niemcy forowali, Nord Stream 2, z tego tytułu, że to Niemcy mieliby z tego tytułu zyski, ale jeśli okazało się, że jest embargo na gaz, to Niemcy mówią, że gaz jest niedobry, otwierają kopalnie i mają prawo do wydobycia węgla w Polsce.
Na Urszulę. Chciałem wyjść, bo mam żonę Ulę, więc nie chciałem, żeby do domu.
Na solidarność zawsze można liczyć w walce z tym szaleństwem z Unii Europejskiej, które przypłynęło tutaj razem z panią von der Leyen, która tutaj za tym kordonem policji, za murami się ukryła, razem z Donaldem Tuskiem i całym tym chorym establishmentem, które chce dokonać zabójstwa na tle społecznym, gospodarczym i Polski, i całej Unii Europejskiej. Zielony Ład to samobójstwo. I po to tu jesteśmy, żeby to wykrzyczeć, żeby zaprotestować i żeby to szaleństwo zatrzymać raz na zawsze. Nie może być tak, że ceny energii są 3 razy droższe w Polsce niż w Chinach, są 6 razy droższe w Unii Europejskiej niż w Stanach Zjednoczonych. Czy ci wariaci wiedzą, co robią? Koniec z tym! Trzeba powiedzieć stop, dojść do śmietnika, żadnych kompromisów, tylko zwycięstwo.